Hej, Oriana, miło mi.
Cześć, cześć. Jak? Oriana?
Oriana, tak, no.
Jak postać z Lola.
Nietypowe, tak?
<laughs>
<laughs> To fajnie, no. Ogólnie stresuję się bardzo.
Ty się stresujesz?
<laughs> Tak, bardzo, no.
No ja trochę też. Skąd jesteś?
Ogólnie mieszkam w Holandii 10 lat i przyjechałam specjalnie dla ciebie wczoraj.
Specjalnie dla mnie przyjechałaś tu.
Tak, no a tak, żeby cię poznać.
To ładnie się wyglądasz.
<laughs> Tak naprawdę, no.
<laughs> Ile masz lat?
30. Nie wyglądam?
Okej, okej.
Spytaj, czy lubi bucha zajarać.
Ale nie, nie lubię.
Lubisz sobie przysmolić babola?
W ogóle nie palę.
A czy w Holandii siedzisz i nie palisz?
Nie, nie palę.
No, robi wrażenie.
Wydaje mi się, że jestem troszkę ogarnięta, <laughs> jak na Holandię, tak, no.
Tak? A czym się zajmujesz w Holandii?
Zapierdzielam też szmatką, <laughs> sprzątam.
Aha, okej. Żadna praca nie hańbi.
Tak ogólnie.
Podstawowe pytanie, czy ma faceta.
Masz faceta?
Nie, nie mam.
Na pewno?
<laughs> Na pewno. Jakbym miała, to bym nie przyjechała, nie?
Okej.
Pewnie by mnie nie puścił nawet.
No nie wiem, no pewnie by się trafiły takie sobie.
<laughs> Nie, nie puściłby mnie na pewno też, nie?
A to zrobię podejście by miał.
I nie, no. Mam dla ciebie prezent z Holandii. <laughs> Tak, no piwo, nie?
Prezent masz? To może...
Bo lubisz <laughs> holenderskie.
O! Holenderskie! Dobra, chcesz mnie przekupić!
Tak, no.
A wyzerujesz ze mną to piwo?
I co? Mogę, no.
Okej, na pół.
<laughs> Tak, mogę.
Dobra, super.
To krzycz, że przynieśli
Z tobą mogę, no.
To nie przyniosą.
piwo!